Tak. Ja jeszcze tylko chciałem dodać. My nic więcej nie chcemy. Chcemy normalnego traktowania, szacunku i żeby ci niby rządzący, bo im się tak wydaje, niech przestrzegają prawa. Tak jak pan mecenas powiedział, konstytucja mówi, najwyższe prawo w naszej Rzeczpospolitej. Paliwo nie jest bagażem, więc nie może być w stronę. Polska podpisała z Unią te wszystkie ustawy i tak dalej. I koniec. I oni mają to przestrzegać. Od nas się żąda. Ja tu jeździłem jeszcze nieraz, złapano mi ani z jedną paczuszką papierosów. Ja żądam od nich też szacunku, bo ja im tu jeszcze nie złamałem prawa tu nigdy. Jechałem zgodnie z prawem i tego żądam od nich, bo ja nie nazywam ich tak jak nasz tu wszystkich. Ja mówię oni, bo zachowują się jak oni.
Brawo!
Bardzo dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby?